Siemanko, nie uwierzycie, co dzisiaj się stało. Dziś sufit spadł mi na głowę. I to niestety dosłownie, słuchajcie, to nie jest żaden clickbait, naprawdę. Zarwał mi się sufit w sypialni. Już wam opowiadam, co się stało, bo jestem w ogóle w szoku. Zobaczcie, co tu się wydarzyło. Jeszcze nie zebrałam wszystkich ubrań, bo te ubrania są przemoczone. I też nie jestem pewna, czy to słychać, ale słyszę bardzo mocno jakąś maszynę pracującą. Muszę zabrać wszystkie moje ubrania, bo są po prostu przemoczone. Zobaczcie, dykty tutaj upadły. Poprzewracało mi w ogóle ubrania i sytuacja wygląda tak. Ja w ogóle pierwszy raz w życiu widzę mój dach. Nawet nie wiedziałam, że mam strych tutaj, zobaczcie. Człowiek uczy się przez całe życie. Nie wiem dokładnie, co się wydarzyło, ale zobaczcie, tutaj ścieka woda. I przypuszczam, że coś się rozwaliło z rurą od wody i cały sufit przemoczony z takiej dykty. No i spadł sufit na głowę. To znaczy nie mi, ale pokażę wam coś. Zobaczcie, widzicie ten brud tutaj? Na moim baldachimie? Tutaj nawet zaczęło kropić i mam mokre łóżko. Niestety jakieś ubranie leżało i zafarbowało mi, bo zalało mi całe łóżko, więc farba poszła. Super. Nie miałam jeszcze nigdy takiej sytuacji, żeby zarwał mi się dach. Zobaczcie, tutaj nawet kawałki tynku poszły. O Jezu, ściana mi poszła. <gasps> Nie, to nie ściana, okej. Tu mi spadł kawałek dachu. To jest ściana? Nie, to nie jest ściana, to jest dach. O Jezu. Z czego to jest zrobione? Z jakiegoś... Z czego oni budują te domy tutaj? Kurde, ja w ogóle bym inaczej zupełnie zaprojektowała ten dach, bym usunęła ten niepotrzebny strych i bym zrobiła po prostu płaski dach, gdzie mogłabym się opalać. No nic. Fajnie, co? To teraz nie będę mogła tutaj z tego pokoju korzystać przez najbliższe... No nie wiem, jak szybko to naprawię, może w godzinę, skoro robią wszystko z takiej dykty. To co to za różnica? Wezwałam już Łajana, który odpowiada u mnie w domu za takie właśnie naprawy, jest taką złotą rączką, powiedzmy. I teraz w sumie przyszła mi jeszcze jedna rzecz do głowy, słuchajcie. Muszę znaleźć korki i po prostu odłączę wodę, bo jeszcze trochę kapie. Połączyłam teraz dwa fakty, teraz mi to przyszło w ogóle do głowy. Idziemy do drugiego pokoju i dziś miałam problem ze spaniem, więc myślałam, że jakaś mega ulewa była w nocy. Ale nic bardziej mylnego, zobaczcie, tutaj mi ścieka woda, już tutaj zaczyna mi pulchnąć ten sufit, czy kawałek tutaj jakby ściany. A jest piękna pogoda i w ogóle zero deszczu, czyli tutaj musi cieknąć po prostu z dachu. Dobra, to idę odłączyć wodę.
Korkami. Taką pompę, która mi generuje wodę, może trochę pomoże. Łajan jeszcze mi nie odpisał, więc napisałam do właściciela mieszkania, właściciela tego domu, może trochę szybciej odpisze. Ale normalnie aż sama nie wierzę, co tu się dzieje, kurde, mieliście kiedyś taką historię, dajcie znać. Czy mieliście kiedyś taką historię, że wam sufit spadł? No po prostu rewelacja. A, i jeszcze chyba tam były jakieś szczury, bo znalazłam, zobaczcie, bobka mysiego albo szczurzego. Także fajnie, taki kombos poleciał. Chciałam tutaj przyjść jeszcze raz wszystko nagrać, bo po prostu nie wierzę, no. Taka sytuacja, no mam nadzieję, że już mi się nigdy więcej w życiu nie przydarzy. Ale zobaczcie, jaki duży dach. Mogłabym tam mieć jeszcze jedno piętro. Gdyby dach normalny zbudowali oczywiście. Zawiesiłam tutaj na balkonie rzeczy, bo w ogóle tak mi zalało, że naprawdę strasznie dużo ubrań mam pomoczonych. I ja nie wiem, kiedy to się dokładnie stało, bo ja nie słyszałam, jak ten sufit łupnął. Ale no, nie zdziwiłabym się, gdyby te rzeczy tutaj jeszcze mam. Muszę je też rozwiesić, ale nie mam już tam miejsca za bardzo na balkonie. No sorry za tyle przebitek, ale pierwszy raz w życiu coś takiego po prostu widzę na moje własne oczy. To już zaczyna, widzicie te mokre plamy w suficie? To już jest miejsce, gdzie pewnie kolejna część mogłaby pęknąć niedługo. Dobrze, że nie spałam tutaj dzisiaj. O, tu jeszcze mam ubrania, zapomniałam je wziąć. Też mi spadły w ogóle, jak łupnęło. To one mi pospadały z tych zwieszaków, wiecie? Jezu, całe mokre. Widzicie, co tu się w ogóle dzieje? O fuck. No to super. Dzięki Bogu, ja to ja. Dobrze, że Zośki tutaj nie było jeszcze razem ze mną. Nie, zły pomysł. Wezmę to do łazienki. Najpierw trzeba to przeprać, bo co, ja wysuszę brudne ubranie? Naprawiają mi teraz dach, więc mam ekipę trzyosobową. Poszłam sprawdzić tak na szybko, jak to wszystko wygląda, ale nie chcę im przeszkadzać, więc na razie oczyścili dziurę. Coś mi się zepsuło tutaj z przedziałkiem. Dziura nadal jest, oczywiście. Ja się zastanawiam, ile czasu w ogóle się wymienia dach. Zobaczymy, będę was informować jak coś. Natomiast ja w tym czasie, no bo wiadomo, że nie mogę wyjść z domu, nie mogę też wziąć prysznica, bo mamy odłączoną wodę. No to siedzę i montuję odcinek. W ogóle, słuchajcie, wczoraj taki miałam problem z odcinkiem. Jezu, po prostu taka jestem rozczarowana. Nie powinnam, ale ściągnęłam nowy program do montażu odcinków i teraz będę korzystać z Sony Vegas. No i wszystko fajnie, wszystko spoko, dużo nowych efektów jest do wykorzystania, ale zrobiłam taki błąd, że wzięłam się wczoraj za odcinek z montowania, odcinek z nurkowania. Jak chcecie ten odcinek z nurkowania zobaczyć, to gdzieś tutaj jest. I ja tam samego surowego materiału z nurkowania tylko mam 2 razy po 40 minut, czyli godzina 20. I ten materiał trzeba bardzo mocno pociąć, a jak się bierze nowy program do montowania, to to wcale nie jest takie łatwe, bo ja mam inne skróty klawiszowe, inaczej się przesuwa kafelki Wszystko zupełnie inaczej wygląda, więc ja wczoraj spędziłam 12 godzin. Wstęp zmontowałam na moim starym programie i potem sceny z nurkowania to zmontowałam 5 minut w ciągu 12 godzin. Ja sobie zdaję sprawę z tego, jak to tragicznie brzmi, ale serio, ja w ogóle nie wiedziałam, jak co robić, ale teraz już powoli zaczęłam uczyć się jakichś efektów i wiecie co, wkurzyłam się i po prostu dokończę montaż tego odcinka już na moim starym programie. I na tym Sony Vegas najpierw zabiorę się za jakiś taki mniejszy odcinek, taki mniej skomplikowany, gdzie będę miała mniej klipów do wycięcia, bo po prostu się pogubiłam. Za dużo sobie wzięłam troszeczkę na głowę, a zależało mi na tym, żeby na tym programie zmontować ten odcinek z nurkowania, bo tam mogłam naprawić kolory podwodne, więc te kolory są naprawdę obłędne. Sorry, tak mówię tutaj w taki sposób trochę zakręcony, ale to jest zakręcona sprawa po prostu. I teraz renderuje mi się film. Boże, już 2 godziny czekam, aż mi się zrenderuje, więc masakra z tym montażem. Muszę się nauczyć tego nowego programu. Dajcie znać, czy ktoś z Was korzysta z Sony Vegas i czy uważacie, że ten program jest spoko. Ja teraz obecnie montuję w programie Wondershare Filmora i jest tak bajecznie prosty, że w ogóle bardzo szybko mi się też montuje. I tak się zastanawiam, czy jak ja się już nauczę montować w Sony Vegas, nie wiem, czy gra jest warta świeczki, także dajcie znać. Najgorsze jest to, że ja już kupiłam ten program, kurde no. Kilkaset dolców wydałam, no ale trudno. Słuchajcie, pokażę wam. Słyszałam je przed chwilą, te maluchy, więc pewnie jeszcze są. Pokażę wam szczeniaki na mojej ulicy. Jeżeli gdzieś nie uciekły. O, a gdzie jest reszta? Tutaj jeden jest szczeniaczek. Ich było 6. A tutaj idą się przywitać. Dzień dobry. Zobaczcie, jakie zadowolone. Tutaj są maluszki. A gdzie jest reszta? Gdzie jest wasze rodzeństwo? Ich było chyba 6. O, jaki zadowolony. Zobaczcie, ten maluszek to w ogóle od kiedy pierwszy raz zobaczyłam te szczeniaczki, to tak mi przypadł do gustu, tak się polubiliśmy. I on chyba też mnie polubił. Bo teraz poszłam poszukać, gdzie jest jego rodzeństwo, bo słyszę tylko jakieś płacze, a on za mną poszedł. Tak? Chcesz się przytulić. O. Już chyba od kiedy ja się tutaj przeprowadziłam do tej okolicy, to 4 razy ten sam 3 razy ten sam szczeniak chyba się oszczenił. Moja sąsiadka, która teraz już się wyprowadziła, próbowała złapać tego psa i wysterylizować. Niestety nie udało się złapać. Nawet któregoś razu weterynarz przyjechał z taką strzelbą z nabojami usypiającymi, ale się nie udało złapać. No i właśnie takie jest, dwa takie pieski są na mojej ulicy, które cały czas zachodzą w ciążę. Straszny problem to jest i były 2 mioty, gdzie szczeniaki niestety nie przeżyły. Tutaj, jak możecie zobaczyć, całe szczęście one są silne, a młodziutkie są, bo one mają niecały miesiąc, one mają chyba z 3 tygodnie.
O, co się stało? No widzicie, ten nie lubi akurat chyba być głaskany, no więc to jest bardzo duży problem na Bali. One są jeszcze karmione mlekiem mamy, więc oczywiście nie zabieramy tych piesków, ale są bardzo towarzyskie. No i czekamy, aż będą wystarczająco duże. Ja się skontaktowałam z fundacją, więc zrobimy szczepienia. No a potem jak już będą wystarczająco duże, no to sterylizacja. Zobaczę, może zaproponuję, żebym została domem tymczasowym dla kilku z nich. Może uda się znaleźć dom na stałe. Nie wiem za bardzo, jak to rozwiązać, bo ich jest chyba 6 tych szczeniaków. Tylko sterylizacja to jest po prostu najlepsze rozwiązanie tutaj na wszystko. How is it going?
Yeah, not yet, eh?
It's okay? Not yet. Yeah, of course, of course.
You want towel?
No, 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 don't worry.
Oh, yeah.
Mój taras teraz wygląda trochę jak jakiś bazarek, zobaczcie. Mogłabym normalnie ciuchy sprzedawać. Tutaj wszystko wystawione. W dachu jeszcze dziura, ale przynajmniej już nie kapie woda. Moje ubrania nadal mokre, nadal mokre i tak pójdą do pralni. Przywieźli mi właśnie płytę.
Pantingan, pantingan.
Hello, you can come in.
Yeah.
Yeah. Jezu, po prostu wierzyć mi się nie chce. Jest godzina 5 wieczór i dwa dni zajęło mi zmontowanie vloga. Nigdy nie miałam aż... Nigdy tyle czasu to nie zajęło. To jest po prostu jakiś... Głowa rozwalona. Po prostu nie mogę patrzeć już na nagrania z nurkowania, bo naprawdę mam tego dosyć. Jestem tak wkurzona, że tyle czasu straciłam. No dobrze, że już udało mi się to wszystko zmontować, ale naprawdę jak będziecie się przymierzać się do jakiegoś nowego programu do montażu, to nie zabierajcie się za trudne sprawy, za takie trudniejsze odcinki. Słuchajcie, podobno naprawili mi część tego dachu, jeszcze nie wszystko, ale zobaczmy, jak to wygląda. Nie pokażę wam tutaj nic porywającego, ale zobaczcie, wyczyścili tę przestrzeń, która, te płyty takie, które zwisały. I teraz lepiej jeszcze dach widać, ale straszna szkoda, taka strata miejsca, co? Że mogli tam zrobić normalnie strych. Taką sypialnię na strychu fajną. Albo zrobić taki taras właśnie, ja to myślałam, że taras zrobią. No i tak to wygląda, kochani. Zdjęli mi tutaj pościel, bo miałam całe łóżko zalane i w ogóle zafarbowała pościel. Mój bazarek nadal obowiązuje tutaj. O, proszę bardzo, jeszcze pościel do tego dołączyła. Jutro przychodzi pani sprzątająca, więc ona to ogarnie, bo ona się zajmuje zmienianiem pościeli i też jutro przyjdą mi załatać dziurę. Nawet nie wiedziałam, że to tak szybko pójdzie. Znaczy nie wiem, czy jutro zdążą to wszystko zrobić. A tymczasem zobaczcie, taki piękny dzień. I straciłam ten dzień dzisiaj. 2 dni z rzędu, bez przerwy, siedzę przed komputerem.
Nie mogę się doczekać, bo za pół godziny spotykam się z Aleksą. Nie widziałam się z nią. Boże, my się nie widziałyśmy chyba z miesiąc. Bo tak, albo ktoś do mnie przyjechał, albo ona akurat nie mogła się spotkać, bo coś tam, coś tam. A tutaj tak jest, kurczę, że niby takie życie jest, wiecie, spokojne, prawie jak na wsi, a czasami to ciężko jest się złapać. Ja na przykład z Dominiką nie mogłam się złapać przez prawie miesiąc. No, teraz już się udało. O, jeszcze zobaczę tutaj w łazience, czy coś w drugiej łazience zrobili. No, to tutaj ciekła ta woda, to teraz już nie cieknie. A dobra, co ja wam pokazuję, to i tak tego nie widać. Ale tak, czasami tutaj jest, że naprawdę ciężko się spotkać ze znajomymi. Nie mam pojęcia, z czego to wynika. Po prostu jakieś balijskie ważne sprawy do załatwienia. Także za pół godziny jadę się socjalizować. Boże, brakowało mi tego. Dzięki, że towarzyszyliście mi w tym dziwnym dniu. Na Instagramie zapytałam, czy komuś kiedyś spadł sufit na głowę i czy coś podobnego się wydarzyło. I teraz najlepsze jest to, że kilka osób odpowiedziało, że tak. I napisała do mnie taka koleżanka Masza, która mieszka tutaj na Bali. Oj, chyba tyle samo czasu co ja. I ona napisała, że tylko na Bali spadł jej sufit dwa razy. Dwa razy. Także sami możecie się domyślić, jak jakościowo idealnie są wykonane te domy. Dobra, nie będę tego odcinka już przedłużać. Dzięki, że ze mną byliście. Ja się jaram, że mogę wyjść z domu, bo po prostu oczy mnie bolą już od komputera. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, bye bye! Cheers! Po drugim dniu prac budowlanych w mojej sypialni sufit na razie wygląda tak. Zobaczcie, całkiem elegancko, szybko się uwinęli. Pierwszego dnia naprawiali rurę, która się rozwaliła na dachu. Drugiego dnia wycięli wszystkie zwisające elementy i załatali. I dziś jest trzeci dzień napraw i dziś przyjdą mi to wszystko po prostu zamalować, żeby to ładnie wyglądało. Coś czuję, że i tak będzie to widoczne. Ale zobaczmy, może będę w błędzie. Sprawdźmy, jak teraz wygląda sytuacja. Przede wszystkim tutaj podłogi wyczyszczone. I zobaczcie, sufit wygląda tak, że no widać, gdzie sufit się zarwał. Ale czy mi to jakoś bardzo przeszkadza? Chyba nie. Nie wiem, czy nie trzeba by jeszcze raz tutaj pomalować. O, zobaczcie, widać te oddzielone takie kasetony. I teraz co najlepsze, zobaczcie, w ogóle nikt nie zajął się tym, że są zacieki na ścianie. No także dzisiaj przychodzą jeszcze raz na inspekcję ekipa budowlana, żeby zrobić zdjęcie dla właściciela domu, żeby pokazać, że wszystko naprawione, to poproszę po prostu, żeby odmalowali, ale tak to właśnie jest, że widzicie, tutaj też zalało i tak generalnie trochę się to olewa, takie tematy.